Witam w kolejnym odcinku polskiego A S M R. Dzisiaj przeczytamy sobie książkę pod tytułem Atlas Szczęścia. Opisuje ona sposoby na szczęście z całego świata. Dobrze, wybierzemy sobie parę pierwszych opisanych pozycji i przeczytamy je sobie. Najpierw przeczytajmy wstęp od autorki. Witaj, gorąco zapraszam. Serio, rzeczywistość bywa brutalna. Oglądając wiadomości, człowiek łatwo nabiera przeświadczenia, że z każdą chwilą na świecie przybywa nieszczęść, że coraz bardziej się izolujemy i że czasy są naprawdę trudne. Newsy dotyczą jednak tego, co się wydarza, a nie tego, czego udało się uniknąć. Nikt gorączkowo nie, nie donosi, że oczekiwana długość życia jest dziś najdłuższa w historii, że mamy znacznie więcej czasu wolnego niż nasi przodkowie. Żadna gazeta nie wydrukuje na pierwszej stronie informacji, że dzięki nowoczesnym technologiom liczba godzin, które tygodniowo spędzamy na pracach domowych, spadła z sześćdziesięciu do zaledwie jedenastu. Bogu dzięki za pralki automatyczne. Zgodnie z danymi milenijnych celów rozwoju, w ciągu ostatniego ćwierćwiecza głód na świecie zmniejszył się o czterdzieści procent, śmiertelność wśród dzieci o połowę, a skrajne ubóstwo o trzy czwarte. Trzy wiadomości, które raczej nie znajdą się w trendach na Twitterze. Ponieważ kiedy wszystko idzie dobrze, nie ma o czym donosić. Tak zwana inklinacja negatywna oznacza, że znacznie bardziej niż dobre wydarzenia wpływają na nas te niepomyślne, a w dodatku lepiej je pamiętamy. Nie oznacza to jednak, że zło triumfuje. Musimy świadomie starać się pamiętać o tym, co dobre i nie tracić nadziei, w przeciwnym razie nic nie zdziałamy. Optymizm nie jest błahostką, to konieczność. Jeśli przez cały czas czujemy się przygnębieni, jeśli sytuacja zawsze jest kryzysowa, naturalną reakcją jest bierność i porzucenie wszelkich starań. Nie możemy jednak oddać zwycięstwa szydercom. Są problemy, które wymagają rozwiązań. Wyzwania, którym należy sprostać. Możemy zdawać sobie sprawę z negatywów, a równocześnie wiedzieć, jak poprawić sytuację.
Ludzie codziennie znajdują szczęście, zarówno w krajach, które przodują w światowych rankingach szczęścia, jak i w tych, które plasują się znacznie niżej. Dowiadując się więcej na ich temat, sami możemy stać się szczęśliwsi i pomagać w tym innym. Empatia jest kluczową wartością, a wiedza na temat tego, co uszczęśliwia ludzi na drugiej półkuli, pozostaje cenna dla wszystkich. Zrozumienie różnych sposobów postrzegania szczęścia może wpłynąć na nasze wzajemne interakcje. interakcje. Inspiracją do tej książki były fascynujące relacje, których wysłuchałam, odkąd w dwa tysiące trzynastym roku zaczęłam badać temat szczęścia do swojej pierwszej książki Życie po duńsku. Rok w najszczęśliwszym kraju na świecie. Od tego czasu ludzie z różnych zakątków globu nagabują mnie w przeróżnych dziwnych miejscach. Toalety publiczne, lasy, wydmy, żeby opowiedzieć mi o tym, jak w ich kraju rozumiane jest szczęście. Jako ekspatka obracająca się w międzynarodowym środowisku, mam też wspaniałe, różnorodne grono znajomych, a przyjaciele ze wszystkich kontynentów dzielą się ze mną wiedzą i spostrzeżeniami. W efekcie powstał katalog kulturowych zwyczajów, który daje horyzontalny przekrój szczęścia i stanowi próbę odpowiedzi na pytanie, czym w różnych miejscach jest dobre życie. Kraje uszeregowałem alfabetycznie, co tworzy nieoczekiwaną i oryginalną po- podróż po świecie szczęścia. Książka nie stanowi kompendium najszczęśliwszych krajów świata. Jest to raczej przegląd wybranych idei, dzięki którym ludzie w różnych miejscach globu są trochę szczęśliwsi. Jeśli bowiem ograniczymy się do państw, które teraz przodują w rankingach szczęścia, stracimy całe bogactwo wiedzy z innych, mniej znanych kultur. Żaden kraj nie jest idealny. Każdy ma swoje wady. Na kolejnych stronach bez żenady wychwalam najlepsze cechy poszczególnych państw i ich mieszkańców, bo do tego powinniśmy dążyć. Mój katalog nie wyczerpuje zagadnienia i jestem otwarta na nowe idee. Jeśli są jakieś sposoby na szczęście, które mi umknęły, czekam na wiadomość. Drobne słowa mogą wywierać wielki wpływ, a pozornie proste idee zmienić nasz sposób postrzegania świata. Nikt nie przypuszczał, że hygge stanie się popularne. Teraz jest zjawiskiem na skalę globalną. Ty decydujesz, które z pojęć w tej książce będzie następne. W swoich badaniach natrafiłem na kilka uniwersalnych sposobów spędzania czasu z rodziną i przyjaciółmi.
Ograniczenie stresu w pracy czy przebywanie na łonie natury, podczas gdy inne, takie jak fińskie popijanie w samej bieliźnie albo celebrowanie starości w Japonii, okazały się intrygująco oryginalne. Jedno jest pewne, wszyscy możemy być szczęśliwsi, a sposobów na osiągnięcie tego stanu jest mnóstwo. Przedstawię zatem trzydzieści powodów do radości, inspirujących pojęć, które dodają nadziei i pomagają zdesperowanym. Niektóre z nich wzajemnie sobie przeczą, tak jak niektóre kultury wydają się antytezami swoich sąsiadek. Nie szkodzi, różnimy się między sobą. Bierz z tej książki to, co sprawdza się w twoim przypadku. Czytaj, inspiruj się i czerp z życia pełnymi garściami. Niech zapanuje szczęście. Jolly. Przymiotnik energiczny, radosny, używany w odniesieniu do sposobu zachowania lub, zachowania lub nastroju. Występuje też we frazie Jolly Hockey Sticks, energiczny, pełen werwy, oraz jako wzmocnienie odpowiednik, bardzo, na przykład bardzo dobre przedstawienie, Jolly Good Show. Słowo powstało w średniowieczu od starofrancuskiego jolif, wcześniejsza wersja jolly, czyli ładny. W czternastym wieku Chaucer używa go w opowieściach kanterberyjskich do opisania ładnej dziewczyny Jolly Wench. Dziś pojęcie to stanowi nieodłączną część angielskiej kultury. To była Anglia. To jest widzę. Okej, dalsze widzę opis. Keks, spacery z psem, niezłomność i jajka na miękko z grzankami. Anglicy uwielbiają wszystko, co sprawia, że czują się jolly. Choć nieustannie używa go amerykański święty Mikołaj, słowo to jest na wskroś angielskie. Poprzedzając dowolny wyraz słowem jolly, wysławiasz się jak sanitariuszka z czasów drugiej wojny światowej albo bohater książki Woodhouse'a. Woodhouse'a. Jolly często służy do wzmocnienia pochwał i komplementów, na przykład Jolly good fellow, bardzo dobry człowiek, lub Jolly fun night, świetny wieczór, podczas gdy fraza Jolly good show służy do wyrażenia podziwu do cze- dla czegoś, co zostało powiedziane lub zrobione. Osobliwe wyrażenie Jolly Hockey Sticks opisuje natomiast stereotypową, niezwykle energiczną, wysportowaną uczennicę szkoły prywatnej. Ukuła je aktorka Beryl Wright w latach pięćdziesiątych i po raz pierwszy pojawiła się w audycji Educating Archie.
Może się przydać do krzyżówek. Jak zwykle w Anglii słowo ma mocniejsze konotacje klasowe. Dziś posługują się nim przede wszystkim przedstawiciele wyższych warstw społecznych, ale idea, która, którą oddaje, jest powszechna. Jolly odnosi się do typowo angielskiego radosnego sposobu bycia, który Anglicy i Angielki bardzo wysoko sobie cenią. Chociaż angielska rezerwa jest już przestarzałym stereotypem, wielu Brytyjczyków nadal woli rozmawiać o pogodzie niż o emocjach. W badaniu stanu emocjonalnego narodu przeprowadzonym przez S I R C niecałe dwadzieścia procent ankietowanych przyznało się do wyrażenia jakiegokolwiek uczucia w ostatnim, w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Aż dziewięćdziesiąt cztery procent w okresie sześciu godzin poprzedzających badanie rozmawiało natomiast o pogodzie. Wszystko dlatego, że umiarkowany angielski klimat jest bezpiecznym tematem rozmów. Prawie nigdy nie jest za gorąco, rzadko bywa za zimno, nie dotykają nas klęski żywiołowe i szczęśliwie przypadły nam w udziale cztery dość łagodne i wilgotne pory roku, które oprócz konieczności posiadania gumowców z reguły nie przysparzają większych kłopotów. Tylko raz wiatr był tak mocny, że przewrócił nam kontener na śmieci, ale to by było wszystko. Tak naprawdę pogoda służy w Anglii głównie do zagajania wszelkich niezobowiązujących pogaduszek. Dopiero po nich czujemy się na tyle pewnie, żeby przejść do poważniejszych tematów. Wspiąwszy się na ten szczyt intymności, błyskawicznie wycofujemy się z powrotem na bezpieczny teren meteorologiczny, meteorologii albo ogrodnictwa lub zwierząt domowych. Anglikom z reguły łatwiej przychodzi wyrażanie emocji wobec zwierząt niż, niż wobec innych ludzi. Przykładowo mój teść informuje nas o swoim samopoczuciu, opisując humor swojego psa. Owszem, te konwencjonalne rozmowy nie są dogłębną eksploracją duszy, ale przynajmniej nawiązujemy kontakt z bliźnimi, dostarczając sobie dzięki temu dawkę serotoniny. Przyjemna pogawędka o pogodzie, jolly weather talk, niezależnie od tego, czy omawiamy ulewę, czy lekką mrzawkę, jest w pewnym sensie mechanizmem przetrwania, a przynajmniej odwraca naszą uwagę od poczucia wewnętrznej rozpaczy. Bo rozpacz nie jest bardzo angielska. Rozpatrzmy przypadek mojej koleżanki Caroline. Ostatnio jest tak zajęta, że nie wie, w co ręce włożyć. Sprzedaje domowe ciasta, które cieszą się dużą popularnością, więc frazę można właściwie interpretować też dosłownie. Niefortunne połączenie choroby, kłopotów finansowych i spraw rodzinnych oraz synek, który lubi kolorować sofę, jest moim chrześniakiem, więc nazwijmy to sztuką. Oznaczają, że Caroline jest bardzo zajęta i często wykończona. Ale przecież nie ma sensu narzekać, prawda? Mówi mi w pewien ulewny wtorkowy poranek. Caroline jest uosobieniem radości we wszelkich jej przejawach. Na szczęście, jeśli wymaga tego sytuacja, nie stroni od soczystych przekleństw i kilku kieliszków wina.
Uważam, że moja koleżanka łączy w sobie wszystkie najlepsze cechy Anglików i idealnie pokazuje, na czym polega jolliness. Myślę, że już taka się urodziłam, stwierdza. Ale jest to też typowa angielska cecha, bowiem żywot Briana Monty Pythona czy piosenka Laughing Policeman świetnie pokazują, że na naszej wyspie perłowładnej próbujemy dostrzegać pozytywne strony życia. Rzadko bywam smutna przez długi czas, przyznaje Caroline. Nie dalej jak dziś rano dopadło mnie rano do, nie dalej jak dziś rano dopadło mnie przygnębienie. Kłopoty rodzinne, problemy z kasą, a potem przed Lidlem zobaczyłam, jak pies próbuje pchać wózek i natychmiast się rozchmurzyłam. Zdarza się też, że podczas spaceru zauważam królika i nagle dzień staje się lepszy. To lekkie wariactwo, ale moim zdaniem Anglicy mają wrodzoną umiejętność cieszenia się drobiazgami, a to pomaga zachować dobry humor, stwierdza. Wiele lat temu Caroline i mnie połączyła miłość do Mary Poppins, tak Poppins, a raczej Julie Andrews w niemal wszystkich wcieleniach. Dla nieoświeconych dama Julie Andrews to angielska aktorka, piosenkarka i gwiazda takich klasyków jak Dźwięki muzyki, Na wskroś, Nowoczesna, Millie, no i rzecz jasna Mary Poppins, gdzie gra praktycznie idealną angielską nianię. Sama Andrews nie miała jednak idealnego startu w życiu. Przyszła na świat w wielkiej biedzie jako nieślubne dziecko. Najpierw mieszkała z jednym ojczymem, potem z drugim, który, jak, jak aktorka pisze we wspomnieniach, okazał się brutalnym alkoholikiem. Andrews przez całe życie nie straciła jednak optymizmu. Od najmłodszych lat była posiadaczką praktycznie idealnego głosu, wszyscy chwalili jej śpiew, natomiast ona z typową skromnością komentując swoją czterooktawową skalę stwierdzała tylko, że psy uciekają jak najdalej się da. W trakcie całej kariery skrupulatnie unikała piosenek smutnych, przygnębiających czy w tonacji molowej, bo one zdecydowanie nie były jolly, a Andrews wolała utwory wesołe i pogodne, kiedy jest się bowiem Mary Poppins, optymizm jest istotny. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku ze względu na podejrzenie guzków aktorka przeszła operację gardła. Zabieg się jednak nie powiódł. Jej struny głosowe uległy trwałemu uszkodzeniu, tak że imponujący sopran zmienił się w delikatny alt. Zachowując typowy hart ducha, Andrews nie zamierzała się poddawać. Podobno powiedziała, że teraz w końcu będzie mogła wycisnąć ost- ostatnie nuty z Old Man River, utworu słynącego z niskiej tonacji. Dzięki filozofii Jolly i dziarskiemu podejściu do życia Andrews wytyczyła sobie nową ścieżkę kariery jako pisarka, nagrywała dubbingi i występowała w filmach. Teraz w wieku lat osiemdziesięciu trzech cieszy się drugą falą popularności i nadal wygląda wspaniale. Damo Julie Andrews, jeśli czyta pani te słowa, Caroline i ja składamy pani hołd teraz i na wieki, czytając wys- wysoką kapłankę Jolly. Czcząc wysoką kapłankę Jolly.
Anglicy tak bardzo cenią sobie radosne podejście do życia, że ci, którzy go nie wykazują, trafiają często na czarną listę, a przynajmniej nie są zapraszani na herbatę i ciasteczka. Trudno mi przebywać z ludźmi, którzy są wiecznie w złym humorze, bo mnie samej rzadko się to zdarza. Skoro ja to potrafię, inni też mogą. Więc myślę, no dość już. Czemu ciągle marudzisz, zmędzisz godzinami, przyznaje Caroline. Mówię jej, że często mam tak samo. Nawet dziś rano, kiedy odprowadzałam dziecko do szkoły, jedna z matek krzywo na mnie spojrzała i zanim zdążyłam racjonalnie sobie wytłumaczyć, że może ma zły dzień, zaczęłam mamrotać pod nosem. Kto ci nadepnął na odcisk? Faworyzowanie jolly i niechęć do smutasów doskonale widać w książkach dla dzieci. Osiołek w Kubusiu Puchatku, pani Pałka z Matyldy i pan McGregor w książkach Beatrix Potter. Wszyscy wiedzą, że jak mawia mój syn, marudy zawsze są złe. W Anglii dominuje przekonanie, że zamiast się nad sobą rozczulać, powinniśmy po prostu robić swoje. Można pomagać sobie przy tym energicznym spacerem, pobudzającym wydzielanie endorfin bądź herbatką i słodyczami. Albo uśmiechanie się na widok psa przed Lidlem. Powinniśmy za wszelką cenę walczyć z handrą i starać się odzyskać jollness. Bondoractwo jest w bardzo złym tonie, tak samo jak niechęć do, niechęć do innych, czy rozpamiętywanie krzywd. Oczywiście masz prawo się złościć, mówi Caroline, ale najlepiej uporać się z tym raczej szybko. Znów bądź jolly i rób swoje. Dorastając w Anglii obserwowaliśmy tę inspirującą postawę w pokoleniu naszych dziadków, którzy przeżyli drugą wojnę światową. Powściągliwość i wojenny hart ducha były dla nich na porządku dziennym. Później przekazali je następnym pokoleniom, wspomina Caroline. To coś, co utkwiło w pamięci wszystkich, którzy teraz są po trzydziestce. Wielu z nas stara się przekazać tę postawę swoim dzieciom. Nie oznacza to jednak, że wszyscy z sentymentem myślimy o wojnie. Wcale nie. Poza tym Anglicy wiecznie borykają się z postkolonialnym poczuciem winy, gdyż w swoim czasie pod egidą Imperium Brytyjskiego dopuściliśmy się wielu okrucieństw. Optymizm pod tytułem Keep calm and carry on, zachowaj spokój i rób swoje, nie jest strategią unikania odpowiedzialności za nasze przewiny. Filozofia Jolly nie ma też usprawiedliwiać chowania głowy w piasek, który i tak pewnie należał do kogoś innego. Niezależnie od podglądów na kontrowersyjną historię Wielkiej Brytanii, hart ducha, którym Anglicy wykazali się podczas wojny, tak zwany Blitz Spirit, stanowi doskonały przykład charakterystycznej mieszanki koleżeństwa, stoicyzmu i determinacji. Mówi się, że śmierć księżnej Diany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zapoczątkował erę nowej, bardziej emocjonalnej Brytanii. Wtedy po raz pierwszy cały naród pogrążył się w żałobie. Łzy płynęły swobodnie, ludzie płakali w biały dzień. Przy obcych, co wcześniej nie było do pomyślenia. Ten spektakularny okres publicznego smutku i żałoby był jak powódź. Raz odkorkowanej butelki nie dało się już szczelnie zamknąć. W programach reality show Regularnie widuje się uczestników, którzy szlochają lub skaczą z radości i jako nacja stopniowo coraz lepiej radzimy sobie z okazywaniem emocji pozytywnych i negatywnych. Czy to znaczy, że ta, to na wskroś angielskie trzymanie fasonu i bycie jolly odchodzą do lamusa? Nie wydaje mi się, stwierdza Caroline, która przypomina, że na każdy nowy sezon nabuzowanego emocjami programu The Voice przypada Pen- Penelope Keith, która na ekranie wybiera miasteczko roku, albo jakiś żwawy sześćdziesięciolatek na tratwie. Uczymy się równoważyć jolly z prawdziwymi emocjami, co podobno jest znacznie zdrowsze. Nasi najpopularniejsi komicy specjalizują się właśnie w tym typie humoru, a pod względem komizmu nie mamy sobie równych. Anglicy szczycą się swoim poczuciem humoru, a wśród moich ulubionych rozrywek znajdują się programy telewizyjne, radiowe i podcasty, w których najdowcipniejsi ludzie, jakich znam, mówią jakby bezpośrednio do mnie, a ich głos ma bardzo charakterystyczny ton i melodię. Kochamy ich, bo są podobni do nas, a raczej do nas w najdowcipniejszym wydaniu. Bystrzy, energiczni, zjadliwi, niezłomni w każdej sytuacji. W najlepszych momentach każdy z nas bywa Stephenem Fryem. Jeśli mamy dobry dzień, humor nam dopisuje, jesteśmy Jennifer Saunders albo Lenem Henrym. Kiedy wznosimy się na szczyty, wszyscy zmieniamy się w Mel i Sue. Czytelnicy spoza Wielkiej Brytanii proszę sobie wygooglować. Bycie jolly na zawsze pozostanie częścią angielskiej tożsamości, przewiduje Caroline, która piecze diabelne pyszne ciasto, więc jak mogę się z nią nie zgadzać? Narażając się na przerwę w dostawach. Tę charakterystyczną wesołość znaleźć, znaleźć można w Kłopotach rodu Pożyczalskich i w audycji radiowej Just a Minute. Jej przejawem jest również to, że kiedy para aktorów z opery mydlanej Życie w Hollyoaks, Rachel Shenton i Chris Overton, zdobyła Oscara za krótkometrażowe Milczące dziecko, w wiadomościach B B C Chris wielokrotnie był określany jako twórca znany lepiej jako Liam z Hollyoaks, ten, który walczy w klatce. Uwielbiamy słabeuszy, a od bohaterów wymagamy autoironii, zauważa Caroline, to prawda, która wyjaśnia, dlaczego tak kiepsko idą nam wylewne przemowy oscarowe. Dla wielu z nas wszelkie pochwały są żenujące. Zaletą tego jest to, że w obliczu trudności Anglicy z reguły nie tracą zdrowego rozsądku i poczucia proporcji, często wykazują się nawet determinacją. Kiedy w lipcu dwa tysiące siódmego roku w Londynie wybuchły cztery bomby, zagraniczni obserwatorzy zakładali, że życie w angielskiej stolicy już nigdy nie będzie takie samo. Londyn w większości funkcjonował jednak po staremu. Mieszkańcy odrzucili rządowe próby zwiększenia bezpieczeństwa i rygorystycznej kontroli podejrzanych. Więc nasza stolica pozostała cudownie wielokulturowa. Ludzie, którzy nigdy bezpośrednio nie doświadczyli Blitzu, nagle zaczęli zachowywać się jak swoi dziadkowie przed prawie siedemdziesięciu laty. Znajomi, którzy utknęli wśród gruzów albo w następnym metrze, opowiadali o dziwnej atmosferze koleżeństwa, która zapanowała tego dnia na londyńskich ulicach. Nie chodzi tu o bagatelizowanie tragedii, to raczej dowód, że jolly jest naszym podstawowym trybem funkcjonowania w dobrych i złych czasach.
W Stanach Zjednoczonych tablice z ogłoszeniami, których ludzie mieli przypinać kondolencje dla rodzin ofiar, zostały natychmiast skrytykowane przez Londyńczyków, którzy domagali się zaprzestania ckliwych rytuałów. Później na warsztat wzięli je satyrycy, parodiując emocjonalne wiersze napisane przez naszych kuzynów zza oceanu. Dla Londyńczyków taka reakcja była zupełnie niewłaściwa. Wstrzymanie normalnego życia oznaczałoby, że terroryści wzięli nad nami górę. Podczas kolejnego ataku na London Bridge w dwa tysiące siedemnastym roku sfotografowano mężczyznę, który ucieka z pobliskiego Borough Market, nie wypuszczając w połowie pełnego kufla z piwem. Później się okazało, że był to Paul z Liverpoolu, którego uznano za niewzruszone wcielenie angielskiego poczucia humoru i buntu. Nie dalej jak w tym roku dziennikarz George Monbiot, kiedy dowiedział się, że choruje na raka prostaty, napisał w swoim felietonie dla Guardiana, że nadal jest jolly i niezależnie od okoliczności zamierza tak pozostać, bo na, na skali gównianości zdobywa tylko dwa na dziesięć. Stwierdził, że zawsze są ludzie w gorszej sytuacji, a na koniec pocieszył się charakterystycznym angielskim powiedzonkiem: uszy do góry, mogło być gorzej. Wesołość w reakcji na przeciwność oraz determinacja, żeby za wszelką cenę pozostać jolly, to strategia, którą z reguły dobrze nam służy. Nauczyliśmy się, że szczęście jest ulotne, a problemów nie da się uniknąć. Życie nas dopadnie niezależnie od tego, co robimy. Kiedy borykamy się z kłopotami albo czujemy się przygnębieni, powinniśmy starać się wrócić do neutralności, do neutralnego, rozsądnego stanu, tak żeby złapać oddech i wyznaczyć nowy azymut, bo tam może rozkwitnąć szczęście, a szczęście jest pąkiem. Jolly to uśmiech i jak najlepsze wykorzystanie sytuacji, w której postawił cię los. To przelotne momenty radości, śmiechu, widok psa pchającego wózek przed Lidlem. Drobiazgi, które wszyscy możemy zauważać i się nimi cieszyć. Szczęście tkwi w szczegółach. Pozostań więc jolly. Jak być bardziej jolly? Czujesz się roztrzęsiony? Zaparz herbatę i zjedz ciasteczko. Po dwóch herbatnikach w czekoladzie świat wydaje się znacznie łagodniej, pogodniejszy. Potwierdzone naukowo. Dwa. Nie pomogło. Wyjdź na szybki spacer, żeby uwolnić endorfiny i zaobserwować zabawnego psa, albo królika, albo ku jeszcze większej radości obydwa zwierzaki. Trzy. Pogawędki o pogodzie są lepsze niż brak rozmowy. Badania wykazują, że to kontakty z innymi, wszelkiego typu, utrzymują nas w zdrowiu, więc powtórz sobie rodzaje kumulusów. Cztery. Nie bierz wszystkiego na poważnie. Śmiej się jak najczęściej i pokochaj satyrę na zabój. Dobrze. To by było na tyle. Opisaliśmy pierwszy kraj, czyli Anglię. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji kanału. Dziękuję za oglądanie i życzę dobrej nocy, dobrej nocy, dobrej nocy.